Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Planeta przecinająca plamy gwiezdne w układzie T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery, czternastego listopad dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Astronomowie odkryli, że planeta T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery b podczas tranzytu przecina plamy gwiazdowe swojej gwiazdy macierzystej, ujawniają szczegółową architekturę i nietypowe nachylenie całego układu. Wraz z wzrostem precyzji obserwacji egzoplanet coraz ważniejsze staje się prawidłowe uwzględnienie wpływu plam gwiazdowych na gwiazdy macierzyste. Idealna okazja do badania plam gwiazdowych pojawia się, gdy planeta tranzytująca przechodzi bezpośrednio przez nie. Zjawisko znane jako tranzyt przez plamę gwiazdową. Międzynarodowy zespół badaczy pod kierownictwem naukowców z Centrum Astrobiologii Tokio, Japonia połączył obserwacje naziemne, aby ujawnić szczegółowe właściwości plam gwiazdowych i geometrię układu planetarnego T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba zrewolucjonizował badania atmosfer egzoplanet. Obserwacje astronomiczne opierają się głównie na zjawisku tranzytu, gdy planeta przechodzi przez swoją gwiazdę macierzystą i blokuje ułamek jej światła. Porównując głębokość tranzytu dla różnych długości fal, astronomowie mogą zidentyfikować atomy i cząsteczki w atmosferze planety. J W S T, czyli James Webb, umożliwia obecnie wykrywanie subtelnych różnic w głębokości tranzytu, nawet rzędu o zero przecinek zero jeden procent, czyli chyba jeden promil to się nazywa. I ja, jednak ta niespotykana precyzja wymusza również uwzględnienie efektów, które wcześniej były ukryte w szumie, takich jak te samodzielne, spowodowane przez plamy gwiazdowe, chłodniejsze, ciemniejsze obszary na powierzchni gwiazdy. Plamy gwiazdowe mogą naśladować lub przesłaniać sygnały atmosferyczne, dlatego kluczowe jest zrozumienie i skorygowanie ich wpływu. T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery to czerwony karzeł, oddalony od nas o około sto czterdzieści lat świetlnych. Wokół niego krąży planeta T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery b, Super Neptun o promieniu około sześciokrotnie większym od Ziemi. Co ciekawe, tranzyty T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery b wykazują trwały sygnał przecinania. Takie układy są niezwykle rzadkie i stanowią cenną okazję do jednoczesnego badania zarówno plam gwiazdowych, jak i geometrii orbitalnej układu.
Poprzednie badania Almenara i, i inne dwa tysiące dwudziestego drugiego, Libri Roberts i inne dwa tysiące dwudziestego trzeciego przyniosły sprzeczne wyniki dotyczące kluczowych parametrów układu T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery, takich jak nachylenie gwiazdy i prędkość rotacji. Celem niniejszych badań było wyjaśnienie tych rozbieżności za pomocą dokładniejszych obserwacji naziemnych. Aby zarejestrować tranzyty przecinające plamę, zes-, zespół wyko-, wykorzystał wielobarwne instrumenty M U S C C A T trzy i M U S C A T cztery z-, zamontowane na dwumetrowych teleskopach Obserwatorium Las Cumbres L C O między lutym a marcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Obserwowali trzy tranzyty, z powodzeniem wykryli wyraźne sygnały przecinające plamy. Zależność sygnału od koloru dostarcza kluczowych informacji o temperaturze plam gwiazdowych. Analiza krzywych blasku wykazała, że plamy gwiazdowe są o około dwieście kelwinów chłodniejsze niż powierzchnia gwiazdy trzy tysiące sto pięćdziesiąt K, czyli Kelwin, i pokrywają około piętnaście procent widocznego dysku gwiazdy. Ponadto trzy, krzy-, trzy krzywe blasku tranzytu pokazują zmiany w kształcie sygnału przecinającego plamę. Ponieważ zmiany te zaszły w krótkim czasie, są one najprawdopodobniej wywołane rotacją gwiazdy, a nie ewolucją planety. Aby to potwierdzić, zespół przeprowadził kampanię monitoringu fotometrycznego z wykorzystaniem globalnej sieci teleskopów L C O o średnicy jednego metra od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mierzono zmiany jak-, jasności gwiazdy kilka razy w ciągu nocy i wykryto wyraźne okresowe fluktuacje. Ujawniło to po raz pierwszy, że okres rotacji gwiazdy wynosi jedenaście przecinek zero pięć dnia. Y, Zmierzony okres rotacji był zgodny z przesunięciami położenia plamy wynikającymi z obserwacji tranzytu, co pozwoliło zespołowi uzyskać unikalne rozwiązanie dotyczące geometrii układu. Stwierdzono, że oś obrotu gwiazdy i oś orbity planety są odchylone od osi o około sześćdziesiąt dwa stopni, co wskazuje, że T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery jest silnie nachylonym układem planetarnym. Tak duże nachylenia są zazwyczaj przyspie-, e, przyspieszone wcześniejszym oddziaływaniu grawitacyjnym z masywnymi planetami lub gwiazdami towarzyszon-, towarzyszami. Jednak nie wiadomo o istnieniu takich towarzyszy, co czyni ten układ szczególnie intrygującym.
T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery b jest, siln-, jest jednym z głównych celów badań atmosferycznych za pomocą teleskopu Webba i innych. Szczegółowa charakterystyka plam gwiazdowych i geometrii orbity uzyskana w ramach tych badań będzie miała kluczowe znaczenie dla prawidłowej interpretacji wyników obserwacji atmosferycznych. Co więcej, odkrycia dostarczają również nowych informacji na temat aktywności magnetycznej gwiazdy. Często uważa się, że duże plamy polarne są powiązane z silnymi polami magnetycznymi szybko rotujących gwiazd, mimo że T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery nie rotuje tak szybko, to jednak posiada olbrzymią pa-, plamę polarną. Sugeruje to, że plamy polarne mogą być szczególnie powszechne wśród czerwonych karłów. Oprócz dalszych szczegółowych obserwacji T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery ważne będzie również pogłębienie naszej wiedzy na temat ogólnych właściwości plam gwiazdowych. Artykuł opublikowano już ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku w czasopiśmie The Astronomical Journal. Opracowanie Agnieszka Nowak. Dodatkowe linki na kolor fioletowy. Na ilustracji wizja artystyczna układu T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery Super Neptun T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery b przechodzący przed czerwonym karłem T O I trzydzieści osiem osiemdziesiąt cztery, na którym znajduje się duża plama gwiezdna. Źródło Ma-, Ma-, Mayuko Mori Astrobiology Center z wykorzystaniem sztucznej inteligencji generatywnej i narzędzi do edycji obrazu. Chodzi o ten, o tą grafikę, a więc to by było wszystko. Dziękuję za uwagę, żegnam się i do zobaczenia.